Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Co się wydarzyło w roku dwa tysiące dwudziestym?
Ojku, co się nie wydarzyło?
No, wiele rzeczy się nie wydarzyło. Nie wydarzyły się festiwale.
No, nie wydarzyła się apokalipsa. Znaczy, zaczęła się może, ale jeszcze nie. Więc tak, <laughs> co się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym roku?
Piwnym.
Piwnym. No, najbardziej oczywiste, jeśli chodzi o rynek piwny w Polsce, to ciężka sytuacja wynikająca z pandemii i lockdownów, która z tego, co widzimy, najbardziej odbiła się na pubach. Kilkanaście pubów już się zamknęło. Znaczy od początku roku, bo niektórzy zamknęli się jeszcze przed pierwszym lockdownem. Parę w czasie pierwszego, między jednym a drugim było kilka. Drugi też spowodował zamknięcie paru. Więc tak to się rozłożyło na cały rok. Pewnie na początku przyszłego roku, jeżeli to odmrożenie nastąpi w miarę szybko, to kolejne podejmą decyzję, że to się już nie opłaca. To wszystko zależy głównie od tego, czy uda się dogadać z właścicielem budynku, jeśli chodzi o czynsz. Bo jeżeli tak, no to można jakoś tam przebiedować, coś innego porobić, a jeżeli nie i trzeba płacić co miesiąc kilkanaście, nawet tysięcy, no to i nie mieć przychodów, no to to jest słaby biznes.
Pozmieniało się też wiele w kwestii podejścia browarów do dystrybucji, bo musiały się dostosować do nowych warunków. No i na przykład tak jak Ziemia Obiecana, którą pijemy w tej chwili, zaczęły puszkować, mimo że wcześniej w zasadzie nie były dostępne w formie innej niż lane.
Tak. Ziemia Obiecana, która była tylko beczkowa, Monsters, Przetwórnia Chmielu, to są browary, które od niedawna puszkują, a wcześniej były dostępne tylko w kegach. I z tego co wiemy, kilka kolejnych browarów, no przynajmniej trzy, z którymi jesteśmy jakoś tam zaznajomieni w miarę, planują w najbliższym czasie puszkowanie. A na pewno wiele innych także ma to w planie. No na pewno pomo- pomaga w tym to, że z tego co patrzyłem na ceny maszyn do puszkowania, taka najbardziej podstawowa Wild Goose, to co jest w przetwórni chmielu, to jest bardzo prosta maszyna, ona ma tylko, nalewa na, jednocześnie tylko jedną puszkę, bo większość na przykład Maryensztadt ma na cztery, Pinta ma na cztery albo sześć, dużo modeli właśnie ma na cztery w linii. Tutaj wstawiamy jedną puszkę, ona jest przedmuchiwana, nalewane piwo, zamykane. Jest bardzo małe, zmieści się w niedużym pomieszczeniu. Są dwie osoby, jedna wstawia puszki, druga odbiera. I coś takiego kosztuje około trzydziestu paru tysięcy dolarów.
Więc w skali inwestycji browarowej nie jest to gigantyczny wydatek. Na najmniejszych to będzie oczywiście bardzo dużo, ale no ale jeżeli to determinuje, czy w ogóle cokolwiek sprzedajemy, czy praktycznie nic, no to to jest wydatek, który może się opłacić.
Tak, tym bardziej, że przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie, że mm, zaczęło się takie podejście w, wśród ludzi pijących krafty, że jeżeli browar nie ma swoich piw w puszkach, no to tak troszeczkę został w tyle. To znaczy te browary, które nie puszkują, to nie, nie są już postrzegane jako takie
Topowe.
topowe, czy nawet jakieś tam przełomowe, nadążające za trendami.
No tak, bo puszka bardzo, bardzo mocno weszła i bardzo, bardzo szybko nawet nie znalazła uznanie, co zaczęła w pewnych nisz, w tej niszy, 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 zaczęła nawet dominować. No bo browary, które są teraz na topie, takie, które faktycznie wyznaczają trendy, które mają najwięcej premii, najlepiej oceniane, głównie puszkują.
Mhm.
Dobra, Pinta puszkuje aktualnie, tylko ser- są serie, które są tylko w puszkach. Ale już widziałem zajawki, że pierwsza pomoc w puszce się pojawia. Hmm. Więc lada chwila pewnie Atak Chmielu też w puszkę trafi. Ale poza tym Malt Garden wszystkie I P y w puszkach. Funky Fluid już coraz rzadziej widzę butelki. Imperialne stouty tak, ale I P y już bardzo rzadko w butelkach. Nepomucen sporo butelek, ale coraz więcej puszek. Forest już w puszce jest.
W małej.
Małej. Dlaczego w małej? No ale mniejsza o to. Golem ostatnio wypuszczał na swoje urodziny puszki. No Mariensztat, no to puszki ma już od dłuższego czasu i wszystkie te fajne nowości właśnie w puszki pakuje.
Oprócz puszkowania w browarach zmieniła się jeszcze jedna rzecz, to znaczy coraz więcej browarów sprzedaje swoje piwa bezpośrednio, sprzedaje je przez internet. Zresztą w ogóle rozwinęła się sprzedaż piw przez internet.
Czy w ogóle sprzedaż przez internet
No wszystkich rzeczy, tak.
w ogóle się zaczęła tak naprawdę, bo wcześniej to, to były takie delikatne podrygi, a dwa tysiące dwudziesty są takie warunki, że no trzeba było. I pamiętam początki, kiedy są dwie metody na sprzedaż online, zresztą o tym mówiliśmy w filmiku. I na początku to tak z pewnym dystansem, zwłaszcza ta umowa cateringowa, to tak, czy to jest takie trochę śliskie, ale nie, działa.
Nie no, oczywiście, że działa. Na razie się nikt nie przyczepił do tego.
I widzę, i widzę kolejne browary i kolejne, i kolejne zakładają swoje strony, jest sprzedaż bezpośrednia, niektórzy tylko w wybranym mieście, a niektórzy wysyłają w całą Polskę. Plus bardzo mocno rozwinęły się sklepy oferujące piwo online.
Mhm.
Na przykład Piwne Mosty, gdzie oferta jest bardzo szeroka, jest to zrobione profesjonalnie i to z tego co wiem całkiem sporo tego idzie. Jest jeszcze Craft Club, Smak Piwa, Ale Piwo i piwo.
I piwo.
I kolejne się zapowiadają. No, na przykład Ziemia Obiecana, te puszki kupuje się online. Funky Fluid, lada chwila, czy to już zapowiadali parę miesięcy temu, ale mhm. zapowiadają, że jeszcze tylko kilka tygodni, ale w końcu będzie. No, pandemia pandemią, natomiast piwne życie się toczy i pewne style zdecydowanie dominowały w dwa tysiące dwudziestym roku. Hazy I P A, Hazy D I P A nawet, bardziej mam wrażenie, że Hazy D I P A, D D H D I P A, co z jednej strony jest fajne, bo te Hazy Dipy polskie, właśnie z Ziemi Obiecanej, czy Pinty, te kilka serii, które mają, kooperacja Pinta Nepomucen to z Mrówką, rewelacyjne piwo.
Mhm.
Dużo, naprawdę dużo fajnych dip. Poziom Hazy I P W Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku bardzo mocno poszedł w górę. Sprawdzone browary, jak kupujemy coś od nich, to wiemy, że na pewno będzie dobre i faktycznie jest dobre. Na początku były pewne problemy z utrzymaniem jakości z tymi puszkami. Widzę, że nie wszyscy ogarnęli rozlew, niektóre puszki były w ogóle nienagazowane, inne były dziurawe. <laughs> Serio.
Tak, mieliśmy taką jedną, która przeciekała.
Tak. Zresztą to nie tylko nam się zdarzyło.
Kilka osób pisało zresztą o tym samym piwie, że właśnie u nich też przeciekało, czyli coś tam musiało mocno nie działać przy, przy puszkowaniu.
Mhm. Tak. No jakieś pewnie widna huty.
<laughs> No oczywiście piwa utlenione.
Ale na koniec roku pra- prawie się, praktycznie się już przestały pojawiać utlenione puszki.
Tak, to się zmieniło, to się bardzo poprawiło.
Więc postęp jest bardzo duży. Natomiast to, co mnie martwi w tym pędzie Hazy, bo jeszcze też swego czasu było narzekanie, że nie ma West Coastów, ale je, są.
Mhm. Są, pojawiają się.
Tak, browary zauważyły, że jednak coś gorzkiego by się przydało i jest wybór West Coastów też. Natomiast to, co mnie martwi, to to, że są właśnie Hazy Dipy. Czyli tutaj mamy siedem i pół alko, osiem, osiem i pół.
No mi właśnie też brakuje takich bardziej sesyjnych alternatyw, żeby one były D D H, żeby były hazy, ale żeby były sesyjne.
Właśnie problem, mam wrażenie, jest w tym, że cały ten fajny efekt Hazy, D D H, Juicy, on jest wtedy, kiedy to piwo ma odpowiednio dużo ciała. Kiedy jest dużo tych płatków i ta y, soczkowość, misiowatość, czy jak to tam się teraz nazywa, no to musi mieć odpowiednią pełnię. Natomiast Session I P A siłą rzeczy nie będzie mieć takiej pełni.
Ale można i wypić więcej i jest bardziej pijalne i... No, Like a Forest Nepomucena. Session I P A? Tak. Hazy? Tak. Solidne chmielone? Tak. Bardzo dobre? Tak. I dlaczego, i dlaczego już go nie ma?
Da się zrobić.
Skandal. Session Hazy I P A to jest moim zdaniem coś, czego brakuje na polskim rynku. No, dajcie żyć, no. Róbcie piwa lekkie. No, swego czasu na przykład Monsters miał fajne wytwórnia po piwa poniżej cztery procent alkoholu. Więcej takich. A nie kolejne dipy, Pff, tripy, quipy. I drugi trend? Panoszący się
Kto mu pozwolił?
wsze-, wszechobecna pastryzacja.
Tak, no jest bardzo dużo piw pastry. No co zrobić? Ludziom to smakuje najwyraźniej.
No tak. Nie żebyśmy byli jakimiś dziadami z browarbizu. To nawet nie masz konta na browarbizie.
Nie. Ja jestem postneobrowarbizowym potworem.
A, no tak, racja. No ale... No i okej, no co kto lubi. Dla nas są inne piwa. Jak ktoś lubi słodkie, to są inne piwa. Co mamy się irytować na to? My nie, my nie pijemy za często pastry. Ale jak ktoś lubi, to... Tylko ja bym sobie jednak życzył,
Mhm.
żeby był wybór. No bo fajnie, że są, tak jak mówiłem, te hazy dipy dobre. Fajnie, że są e, słodkie, fajne, imperialne stouty. Ale jeżeli ktoś chce kupić sobie imperiala, który nie jest słodki, nie jest dodatkami, nie jest pastry, tylko jest po prostu takim klasycznym, oldschoolowym, fajnie palonym, gorzkim risem, to jego wybór jest bardzo ograniczony.
Mhm.
Tych risów jest coraz mniej. I szkoda. Kwasy. Coraz ciężej trafić na kwasa, który jest czysty. W ogóle czyste kwasy w Polsce bardzo słabo. Bardzo słabo idą. Taki delikatny kwasik, który ma trzy procent alkoholu, trzy skaweczki berlinerek, lekko tylko muśnięty owockami, taki fajny, rześki, kwaśny. Więcej takich bym chciał. A nie pastry soury. Okej, niech sobie będą, ale niech będą też piwa, które są nie pastry, tylko sour.
A jaki dla ciebie był rok dwa tysiące dwudziesty?
Uff. Intensywny nie był. A, mia- a miałem nadzieję, że będzie. No bo kiedy zaczął się dwa tysiące dwudziesty, menedżerowałem w dwóch lokalach, dodatkowa praca. Tutaj coś napisać, tutaj kooperacja, więc naprawdę działo się bardzo dużo.
I wyjechaliśmy sobie na krótki wyjazd, żeby uczcić naszą dziesiątą rocznicę. I wróciliśmy do Cyberpunka, Posaka, Fallouta. Wylatujemy z Warszawy, wszystko jest normalnie, na parę dni. Wracamy, próbujemy zrobić zakupy, nie ma to- papieru toaletowego, nie ma mięsa, nie ma makaronu, nie ma mąki, nie ma drożdży, nie ma nic.
Tak, tym bardziej...
Ulice opustoszałe, co to się wydarzyło?
Tym bardziej, że przez ten czas, jak byliśmy w Edynburgu, jak wiadomo, reakcja Wielkiej Brytanii na pandemię była zupełnie inna niż Polski. W związku z tym tam życie się toczyło zupełnie normalnie.
No bo...
I tak, także tak. To, to był powrót do zupełnie innego świata.
No. No i ten inny świat wpłynął mocno na życie zawodowe kogoś, kto pracuje w gastronomii, więc... Więc tak. Ale dzięki temu mieliśmy trochę więcej czasu, żeby ponagrywać.
Mhm.
No i myślę, że jako kanał się trochę rozwinęliśmy.
Tak, trochę się rozwinęliśmy.
Trochę subów nam przybyło.
Za co bardzo Wam dziękujemy oczywiście.
Tak.
Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście, to subskrybujcie.
Mhm. Warto.
<laughs> Warto, bo cieszą nas cyferki.
Tak, lubimy cyferki.
Jeżeli o mnie chodzi, to niewiele się zmieniło w moim życiu zawodowym. Być może dlatego,
No, zmieniło się sporo. Pracujesz z domu teraz.
no pracuję z domu, tak, no tyle się, tyle się zmieniło. Natomiast no, mam pracę, więc to jest jakiś tam plus. Ale porozmawiajmy może o tym, co się dla nas zmieniło pod względem piwnym.
Yy, tak.
Jakie piwa umiliły ci ten rok?
No, trochę tego było. Dużo piliśmy leśnych nepomucenów. Że trio Forest, Like a Forest i Forest to było...
I Don't Sleep in the Forest, więc kwartet.
Tak, no to Sleep in the Forest było krótko dosyć dostępne.
<laughs> Mhm. Ale duża, duża część tego, co było dostępne, trafiła do nas. <laughs>
No, trochę tego wypiliśmy. Więc tak, te leśne piwa najczęściej powtarzaliśmy. Właśnie tą czwórkę. Poza tym, no, no ja niezmiennie Sangria Gozę jako napój odświeżający w ciepłe letnie dni. Bezalkoholowy Miłosława trochę też, też żeśmy pili. A poza tym rzadko powtarzaliśmy inne piwa.
Mhm.
Też dla...
Nie, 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 ja się z tobą nie zgodzę.
No.
Powtarzaliśmy mrówkowo, mrówkowego Nepomucena, jakkolwiek on się nazywał.
No, znowu Nepomucen.
<laughs> E, ale to była kooperacja z Pintą.
Pintą, tak.
Powtarzaliśmy kolaby Pinty z Nepomucenem. <laughs> Z Nepomucenem i któraś jeszcze była taka naprawdę dobra, chyba z Maltgardenem.
Mhm. Tak, z Maltgardenem też była bardzo fajna.
Tak. Ym, więc te na pewno powtarzaliśmy. Powtarzaliśmy jeden na sto.
No. Ale mam wrażenie, że bardziej już teraz Miłosław i Forest niż jeden na sto.
Myślę, że Forestów mieliśmy dużo więcej, tak.
E, Radler z Kormorana.
Radler, tak, on był bardzo dobry.
Radler z Kormorana, tak, zdecydowanie. No to była taka też właśnie lemoniadka na ciepłe dni.
Mhm. Przyjemne.
Bardzo przyjemna. No i chyba tyle.
Naprawdę tak mało wypiliśmy w tym roku.
Nie, piliśmy dużo, ale po prostu staraliśmy się jakoś to nadążać za nowościami, więc piliśmy sporo nowości. A i tak nie wszystkie, bo nadążyć za wszystkim się nie dało.
No właśnie, a ten rok, ym, gdybyś miał wybrać swoje ulubione browary w tym roku, to które byś wskazał?
Hmm. Biorąc pod uwagę, wymieniliśmy, co, co piliśmy najchętniej.
Nie. <laughs> Ale może będzie jakiś plot twist, nie wiem. No.
Nie, nie będzie.
Czyli?
No dla mnie browarem roku dwa tysiące dwudziestego był Nepomucen. A jak będzie u ciebie?
<laughs>
Czy będzie plot twist?
Chciałabym powiedzieć, że był to ktoś inny niż Nepomucen. Nie, żartuję. No oczywiście, że Nepomucen. To jest browar, który zresztą chyba w zeszłym roku też wymienialiśmy jako nasz ulubiony.
Mhm.
Mm, bo to jest browar, który trzyma naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom, niezależnie od tego, co robi, i ma ogromną ofertę piwa. W sensie różnorodną. To nie jest tak, że ma pięćdziesiąt podobnych do siebie D D H Deep. Mm, ma też inne piwa, które częściej wybieramy.
No tak, ale na przykład browar Pinta.
No więc właśnie cicho, bo ja chciałam powiedzieć teraz o Pincie.
Pinta, bo Pinta ma też bardzo szerokie, jeżeli nie szersze portfolio.
Ja chciałam teraz powiedzieć o Pincie, ale ja chcę teraz powiedzieć o Pincie, że właśnie moim zdaniem u mnie na drugim miejscu byłaby Pinta w tym roku.
Ale? No właśnie, ja też bym tak powiedział. A dlaczego Pinta na drugim, Nepomucen na pierwszym? Iglaki.
Czy moim zdaniem po prostu Nepomucen ma dużo więcej piw, które ja osobiście chętniej piję, też iglaki, ale nie tylko.
Bo iglaki. Iglaki.
Yy, natomiast
Przed chwilą mówiliśmy, że cztery najczęściej powtarzane nasze piwa, wszystkie mają w nazwie Forest.
tak, ale tak, tak, a, ale tak, ale chciałam powiedzieć o czymś innym.
Wszystkie są leśne. Wszystkie są z iglakami. Czy widzimy tutaj jakiś trend? Ale...
O tym, że jeszcze rok temu bym Pinty nie wymieniła wśród swoich ulubionych browarów, bo inne browary były dużo wyżej.
Czy Pinta zawsze miała bardzo dużą różnorodność?
Tak, ale ja mam wrażenie, że w tym roku, jeżeli chodzi o poziom, to naprawdę poszło tak do góry mocno. Kolaby wszystkie były co najmniej dobre, a niektóre były fantastyczne.
Mhm. No Hazy Disco, Hazy Disco, te, które, te, które udało się zrobić.
Hazy Disco. Hazy Disco, teraz ta cała y, seria, jakkolwiek ona się nazywa, <laughs> ta,
Tak, <laughs> ta cała seria.
ta, na której są ich zdjęcia, y, to te Hoppy Crew, y, to też bardzo fajne piwa są.
Mhm. Hoppy Crew. Mhm.
Y, I to tak, no oczywiście.
Grodziskie zrobili. Za to duży plus oczywiście.
Natomiast to są wszystko świetne piwa.
Mhm.
I, i ja jestem zachwycona w tym momencie Pintą.
Nawet atak chmielu już jest dobry. <laughs> Pamiętam parę lat temu na jakimś spotkaniu piwowarów domowych piliśmy atak chmielu, to faktycznie był wtedy atak karmelu. A w tym roku ze dwie, trzy butelki jak kupiliśmy, kurczę, naprawdę spoko. Taki oldschoolowy East Coast, ale dobry, naprawdę bardzo dobry.
Ale jeszcze o jednej rzeczy chciałam powiedzieć w związku z Pintą.
Mhm.
Pinta ma moim zdaniem najpiękniejsze projekty puszek w polskim krafcie. Po prostu kolaby Pinty to są, to są takie puszki, że jak, jak na nie patrzę, to moje oczy odpoczywają. I to jest takie, ojej, chcę ciebie, chcę cię przytulić, puszko. To są tak świetne projekty, yy, że no po prostu jest, jest Pinta i jest reszta kraftu, jeżeli chodzi o design.
Dobra, browar roku mamy. Antybrowar roku? Nie, nie.
Nie, myślę, że y, to był tak ciężki rok dla wszystkich browarów, że nawet nie, nie mam serca. Nawet ja nie mam serca, żeby wskazać.
Więc antybrowarem roku nie będzie antybrowar.
Nie, nie byłby antybrowar, tak czy inaczej.
Nie, i tak, tak, tak nie, nie byłby.
Są dużo gorsze browary.
Zdecydowanie. Ehm, piwo roku.
Jeżeli chodzi o premiery tegoroczne,
Mhm.
to myślę, że Like a Forest.
No ja oryginalny nie będę, bo dla mnie piwo roku to też Like a Forest.
No tak, ale to jest właśnie ten typ piw, za którym tęsknimy, to znaczy ze stosunkowo niską zawarto- zawartością alkoholu, ale jednocześnie smaczny.
Tak, no. Forest ma poniżej cztery i pół, cztery i dwa, cztery i trzy, jakoś tak, czy cztery i cztery może. No poniżej cztery i pół na pewno. I jest w puszce, więc y, cały karton nie waży dużo. Można wziąć dwa.
To, co mnie ucieszyło w tym roku, to jest yy, to, że te mniej popularne aromaty, nie, nie mam na myśli sztucznych aromatów, tylko doznania, ym, Zostały w końcu docenione, mam wrażenie, przez środowisko beer geeków.
Mhm. Mhm.
Mam tutaj na myśli Black Lavę z Funky Fluid i piwoteki.
No tak, bo tam torf był bardzo mocny i to piwo było bardzo wysoko ocenione. Zresztą słusznie, bo było świetne. Było bardzo, bardzo dobre. I na pewno gdyby było go więcej, to byśmy je chętniej powtarzali, no ale poszło, wyszło, sio, sio, nie ma.
Tak, ale to cieszy, że takie piwa znajdują uznanie, bo to może pokazać browarom, że nie tylko D D H dipy mają sens.
No ale D D H D I P, no to jest to, co się sprzedaje najlepiej, Hazy I P. A czasy są takie, że browary raczej robią to, co wiedzą, że się sprzeda, niż bawią się w piwną edukację, eksplorację nowych terenów. Coś, co no, może się uda, może się nie uda, może to rynek weźmie, może nie. No, trzeba iść w pewniaka. Gdyby wszystko było pięknie, wszystko się świetnie sprzedawało, puby pękały w szwach, no to wtedy pewnie byśmy mieli więcej eksperymentów. Mam wrażenie, że jednak ta sytuacja powoduje, że wszyscy koncentrują się na tym, co wiedzą, że pójdzie. Lepiej mieć pewniaka, niż kombinować, odkrywać jakieś nowe, niezbadane tereny.
A dla Was, jakie piwa, jakie browary były piwami i browarami dwa tysiące dwudziestego roku?
I jakie trendy dla Was były tymi najbardziej charakterystycznymi, ulubionymi, a jakich piw raczej już nie, nie konkretnych, tylko jakiego styl, nurtu piw byście raczej już nie chcieli? Dawajcie znać w komentarzach.
A my się widzimy.
Za czas jakiś. Co to jesteś na Instagramie? <laughs> Pokalało cię.
Poznaj Grumpy Cata.